Święta wprawdzie już za nami, jednak mnie ciągle trzymają emocje. Nie jest to żadna euforia ani radość, lecz rozczarowanie. W tym roku wszystko straciło swój charakter. Zawsze przygotowania zaczynały się długo przed świętami. Wiadomo, mycie okien, odkurzanie, znoszenie ozdób ze strychu. Później z rodzeństwem i rodzicami siadałam przy stole. Robiliśmy kartki świąteczne, piekliśmy i ozdabialiśmy pierniki. Ktoś co chwila latał z aparatem, uwieczniając nasze roześmiane miny. Pies szczekał do puszczanych już petard, a z radia leciały kolendy, które były taką kropką nad i. Tydzień przed Wigilią było ubieranie choinki i rozkładanie ozdób. Oczywiście wszyscy w dobrym humorze tańczyliśmy z łańcuchami z papieru. A sama Wigilia? Wszyscy zebrani u nas w domu, rodzinna atmosfera, kolendy, siedzenie do późna i wspólne odpakowywanie prezentów. A w tym roku kilka tygodni przed Wigilią sprzątanie na całego. Później długo, długo nic i dopiero tydzień przed wszystkim zaczęło się ozdabianie. Choinkę ubraliśmy w pół godziny, w międzyczasie ktoś rozstawił ozdoby. Świąteczne kartki robiłam tylko z mamą, pierniczki. Gdyby nie aparat, to zapewne nikt nawet by się nie roześmiał. W tym roku z pewnych powodów musieliśmy też rozdzielić Wigilię jak kiedyś. Wpierw do jednych dziadków, a później do drugich. Takie bieganie. Zero śniegu, deszcz, plus 5 stopni i wiatr. Na Wigilii atmosfera jakaś niemrawa. Próbowałam się wygłupiać, śpiewać kolendy, ale i tak co chwilę byłam uciszana. Bardziej niż Wigilię przypominało mi to niedzielny obiad. Drudzy dziadkowie chorzy, zasmarkani, naprawdę ledwo siedzieli, więc ulotniliśmy się po 2 godzinach. Wracając do domu, w radiu zamiast kolęd słuchałam najnowszych megahitów. Powiedzcie mi, czy to tak już będzie? Czy tylko za dzieciaka jest takie wielkie podekscytowanie, a z wiekiem to mija? Bo naprawdę tegoroczne święta to jakaś pomyłka. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.